Witam w kolejnym wydaniu Gotuj z Bożenką. Dzisiaj zacznę od podstawowego dania, a mianowicie od śniadania. Chyba nie ma takich osób, które by nie lubiły jaj. Ja dzisiaj będę robiła omlet. Zrobię taki jeden bardzo prościutki, czyli omlet serowy, a drugi z tymi składnikami, co tu widać na zdjęciu. A mam szynkę, pieczarki, paprykę, ser żółty. Można również z pomidorami, można ze szpinakiem, można z krewetkami, co kto lubi. Pierwsze co zacznę, to wbiję, bo będzie to omlet dwujajeczny, wbiję dwa jajka, dodam troszkę soli, pieprzu i e, wymieszam porządnie. Chcę tylko dodać, że nim zaczniemy smażyć, ważne jest, żeby na patelnię włożyć masełko, żeby nie podgrzewać jej samej bez tłuszczu. Czasami wówczas się omlet przypali. Do dzieła więc. I teraz dam troszkę pieprzu. Do smaku, ile kto lubi. I za dużo soli nie dam, dlatego że cheddar jest troszkę słony, ale trzeba troszeczkę dać. I teraz rozbijemy te jajka. I są już rozbite. Włączyłam gaz, włożone już jest masełko na patelnię i ono będzie mi się rozpuszczało. I teraz poczekamy chwilkę, chwilkę się podgrzeje i włożę, wleję jajka, które tu poprzednio już zdążyłam rozbić. Ja mam taką technikę, na pewno każdy z Was ma swoją, to każdy robi taką, jaką lubi, jaką ma wypróbowaną. Masło już się roztopiło, widać, że patelnia już się dobrze nagrzała. Możemy wlać jajka i pamiętajmy o tym, żeby go nie przypalić. Jajeczka wlane, a teraz wezmę, wsypię od razu, posypię ser żółty. Ja tu mam akurat cheddar, ale można dać takie, jakie lubicie. I ilość, jaka Wam odpowiada. Ale wydaje mi się, że dałam wystarczająco. I teraz chwilę czekamy. Jak widzimy, że jajka już się prawie podpiekają tu na krawędziach patelni, to ja lekko przesuwam. Jeszcze musimy chwileczkę poczekać.
Zawijam go i tak powolutku przechylam sobie patelnię i, i jeszcze chwila i będzie na drugą stronę. Czasami może pęknąć nam, ale tym się nie przejmujmy. Przekręcimy go raz jeszcze. Zaznaczam, że mój omlet nie ma ani mleka, ani mąki. Będzie puszysty. Zobaczcie, jak narósł. Nie chcę, żeby się przypalił, dlatego może troszkę za wcześnie go przekręciłam, ale to nie szkodzi. W międzyczasie wbiję kolejne dwa jajka, bo mam gorącą patelnię i zrobimy następny omlet a, z szynką, z cebulką, z serkiem i z pieczarkami. Do, do, dosypałam troszeczkę pieprzu do nas, na następny omlet. Wygląda na to, że ten, który tu jest już na patelni, jest gotowy. Jest, no troszeczkę się zarumienił, ale to nie przeszkadza. Jeszcze minutka i może nie minutka, może trzydzieści sekund i go wyjmę na patel, na patelnię, na talerz. W międzyczasie dodam troszkę masła. Mam ciepłą patelnię, gorącą patelnię, a nie ciepłą. Masełko się rozpuszcza i teraz zmniejszę troszeczkę gaz. Mam wystarczająco masła. Wleję kolejne dwa jajka. I teraz dam tak. Daję troszeczkę pieczarek. Teraz cieniutko je pokroiłam. Pieczarki mogą być surowe. Dajemy troszkę papryczki. Daję oczywiście troszkę sera. Daję troszkę szynki. Mam zieloną cebulkę, szczypiorek. Można dać też świeżą cebulkę. Jeśli bym miała świeżą, to bym radziła ją troszkę zeszklić na masełku. I dopiero dodam jeszcze tej szyneczki. Jeszcze pieczareczek, bo pieczarki są dobre i smaczne. I jeszcze dodam cebulki.
No, zobaczymy, jak będziemy zwijać ten omlet, bo on będzie bardzo gruby. Teraz widać, że troszeczkę tu jak gdyby ta, y, przy brzegu ta, te jajka się podsmażyły lekko. Ja pod, jeszcze chwilę musimy poczekać, za bardzo zmniejszyłam gaz, bo tutaj w międzyczasie robiliśmy zdjęcie. I teraz, i teraz a, jeszcze raz zobaczymy. I teraz powolutku spróbuję go w połowie przełożyć. Zgubiliśmy kawałeczek, dołożymy i chwilę poczekam. Ten jest grubszy, więc automatycznie musimy go troszeczkę dłużej piec. Przekręcam, żeby to jajko, które tam jest, wy-, wyleciało, żebym mogła jeszcze raz ewentualnie go zawinąć. Można użyć dwie łopatki, niekoniecznie jedną, wówczas z dwoma może łatwiej się przekręca go. I teraz będziemy go podpiekać. Jeszcze chwilę po to, żeby środek, zawartość wszystkich warzyw, a upiekła się i była miękka. Przekręcę go jeszcze raz. O, troszeczkę, troszeczkę za długo, bo nie jest tak piękny jak ten pierwszy. I jeszcze dwadzieścia sekund i mamy śniadanie gotowe. I teraz go wyjmę. Dołożymy gałązkę zielonej pietruszki i życzymy wszystkim smacznego. Obawiałam się, że ten omlet, ja go nazywam nadziewany, <laughs> że będzie go trudniej zwinąć, a okazało się, że ten pierwszy nie dał się. Chcę tylko rozkroić i pokazać Wam, jak wygląda w środku. Jeden i drugi. No i teraz będzie czas na degustację. Spróbuję od tego zimniejszego, bo ten jest bardzo gorący.
Jest bardzo delikatny, bardzo dobry, wystarczająco pieprzu, może odrobina soli, ale to według każdego uznania, według waszego smaku, jak lubicie. Mam nadzieję, że ten prosty przepis spodobał Wam się i zapraszam do wypróbowania. Jak Wam będzie smakowało i będzie się podobało, nie zapomnijcie dać paluszka w górę i zapiszcie się na mój kanał. Do zobaczenia wkrótce, pozdrawiam.